Spójrz na swoją kuchnię jak na harmonijną przestrzeń stworzoną z myślą o tobie. Odkryj szósty zmysł i poczuj równowagę. Kiedy gotowanie staje się chwilą medytacji, zmywanie oczyszcza umysł, a idealna świeżość pozwala odetchnąć. Wybierz nową, inteligentną linię sprzętów do zabudowy Whirlpool, inspirowaną szóstym zmysłem.
Zgaga i pieczenie nie dają Ci spokoju? Weź Manti Extra. Manti Extra to innowacyjne połączenie antacydów i famotydyny o dwutorowym działaniu, które natychmiast łagodzi kwaśność w przełyku i hamuje produkcję kwasu aż do 12 godzin. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Manti Extra. Tej siły wymaga każda zgaga.
Manti Extra. Teraz nowe, większe opakowanie. Aż 24 tabletki.
Ale to jest marzenie mojej żony.
Ani jednego wolnego.
A ja tak na to oszczędzałem.
No, jest jeden taki apartament.
I alpaki.
Nie mamy alpaków. Alpak znaczy.
I jeszcze...
Patrz, Janku, jak niewiele człowiekowi do szczęścia potrzeba.
Oszczędzajmy na białą godzinę, czyli na to, co chcemy, żeby się wydarzyło. Teraz do 5% na koncie oszczędnościowym. ING, twój asystent w oszczędzaniu.
Biorąc swoje ulubione ubrania, możesz także oszczędzać energię. Syntetyki, bawełna czy wełna. Z Beko Energy Spin możesz oszczędzać do 35% energii na wszystkich programach, nie tylko na eko. That's a Beko. State of mind.
Trenować możesz wszędzie, bo cały świat to siłownia. Ćwicz gdzie chcesz, a wysokobiałkowy Bakoma Men zapewni Ci proteiny dla Twoich mięśni. Bakoma Men. Konkretna porcja białka. Oficjalny sponsor Runmageddonu.
Nie możesz zasnąć. Liczenie owiec nie pomaga.
Wypróbuj Destresan w formie żelków. Melatonina ułatwia zasypianie, melisa wspiera spokój, a chmiel umożliwia dobry sen.
Suplement diety Destresan Noc z melatoniną w formie żelków.
Twoja definicja dobrego snu.
Jak uratować weekend z Aspirin C? Kiedy przeziębienie rujnuje twój city break, weź Aspirin C. Szybko usuwa pierwsze objawy i stan zapalny, a witamina C wzmacnia odporność. Aspirin C. Zrujnuj przeziębienie. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Hej, głośnik, włącz.
ACC to Twoje rozwiązanie na kaszel. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Kiedyś to było, to podróż w czasie do wydarzeń, które miały miejsce w mijającym tygodniu kilka, kilkanaście lub kilkadziesiąt lat temu. Prezentowane materiały archiwalne TVP komentują Agata Bachanek i Roman Czejarek.
Chcesz dzisiaj bajkę o misiu?